Tutaj witamy się z Państwem z Ostródy. Jesteśmy w województwie warmińsko-mazurskim na stadionie Sokoła Ostróda i przed nami mecz Rakowa Częstochowa z Lechią Gdańsk. Pierwszy sparing w letnim okresie przygotowawczym. Można odnieść wrażenie, że naprawdę wszystko jest w absolutnym porządku. Trenuje na pełnych obrotach, no i dzisiaj oglądamy go w zespole. Uwaga, akcja w polu karnym, był Koczergin, jeszcze jest Gwilia, zablokowane to uderzenie bardzo ofiarnie przez obrońców Lechii. Chyba najlepsza jak dotąd okazja Rakowa. Blisko. No i faulowany Igor Sapała. Szybko może wznowimy grę. Jest tam Wako, pokazuje się tak, do niego teraz piłka. Wako umie uderzyć z dystansu. Ależ precyzyjny strzał Walerian Gwilia. Cóż to było za uderzenie. Brawo Wako, prowadzimy jeden do zera. No gol może nie stadiony świata, ale naprawdę wymierzony co do centymetra. Świetny odbiór Sapały, jest Piasecki, no poszukał jak rasowy napastnik strzału. Mocne uderzenie i niewiele zabrakło, żebyśmy podwyższyli prowadzenie. No Lechii w tym przypadku z Diabate. Uderzenie, och, ależ tutaj było groźnie. No tutaj wyciągnął się jak długi Kacper Trelowski. Na szczęście piłka ominęła, ominęła światło bramki. Trzeba wracać. Dalekie podanie tutaj za plecy naszych obrońców. Uwaga, no i to jest bramka drużyny Lechii. Dośrodkowanie, no można powiedzieć, że cała ta kontra bardzo skuteczna, bardzo szybko wyprowadzona. Rozegranie. Jest Iwi. Jest Wdowiak. Zatańczył z piłką Mateusz Wdowiak. Coraz lepiej wygląda ta akcja. Walczył w powietrzu chyba tam Krzyżak. I co? Rzut karny dla naszej drużyny. Tak, rzut karny. Wskazanie w rękach Ivi Lopez, El Magico, goleador, król strzelców z poprzedniego sezonu i zawodnik, który myślę, że zachwycił całą piłkarską Polskę swoimi umiejętnościami. No to on teraz przed szansą pokonania bramkarza Lechii Gdańsk z rzutu karnego. Precyzja, siła i celność, a to wszystko składa się na skuteczność. Ivi Lopez ponownie sprawia, że obejmujemy prowadzenie. dwa do jednego prowadzi Raków. Jeszcze raz piła w natarciu. Za lekki był to strzał, by pokonać Vladana Kowacewicza. Myślę, że za moment zakończymy. Tak też się dzieje. Dziękujemy za dziś, dziękujemy za uwagę. Pozdrawiamy z Ostródy i zachęcamy do oglądania kolejnych materiałów ze zgrupowania w Sochocinie. Pozdrawiamy i do zobaczenia.